Dobra, słuchajcie, ja nagrywam kolejną część. trzydzieści pięć sekund po tym, jak skończyłem tamtą, bo po prostu mocno leje i to trzeba nagrywać, nie? Patrz, jak grzmi. To jest, słuchajcie, błyskawica. Ewidentnie to jest błyskawica. Bo to, co się dzieje, to jest tragedia. O Jezu, ale się błyska. Patrz, co się dzieje. No i łowcy burz miały rację. Możliwe, że w Świętokrzyskim może, może wystąpić downburst. I wystąpił. Zobaczcie, co się dzieje. No i wystąpił downburst właśnie akurat. Ładny downburst teraz się zrobił. No i to już jest downburst, bo po prostu to, co się dzieje, to już widzę. To, to mamy downbursta teraz. Ja takiej burzy nigdy nie widziałem, nie wiem jak wy. Trochę... A jednak nie osłabła aktywność elektryczna, bo znów się błysło i to mocno. Ale leje, patrz. Aż kapie z tych, z drutów. Tak, taka ulewa jest. Nie widać tego. Szkoda, słuchajcie, szkoda. Ja aż z drutów kapię na sekundę. Ja, ale burza jest. To jest nienormalne. O, samochód jedzie, patrz. Jaka, to nie widać tam przez drogę, ale widzę światła, jakie są ograniczone. Patrz, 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 jak grzmi. Tu samochód z Grabówki jedzie. To jest tragedia. Patrz, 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 patrz. Tak, takie błyski. No i bateria. Kurde, muszę bat- kamerę zaraz się rozładuje, trzeba będzie ją podłączyć. Ale spokojnie, mam jeszcze piętnaście procent, więc mm, jeszcze dobrze. Co to? A, to światło zaświecone, bo mi... Światło zaświecone tutaj, no. O, już zgas, zgaszone, ale błyska się.